Mariusz Jurasik, dziewiętnasta bramka Vive Targi Kielce.
Gdzieś tam próba Adama, ale cały czas spójrzmy, ta przewaga cały czas taka sama, nie rośnie, musimy odrobić troszkę straty. Teraz wszyscy razem ręce w górę, podnieśmy wysoko ręce, wszyscy równo, klaszczemy! Olsztyn! czterdziesta minuta spotkania, bronimy wszyscy jak najgłośniej. Bramka dla Kielc.
Kolejna bramka Mariusza Jurasika.
I wrac- wracamy do dopingu. Wszystkie dłonie. Olsztyn! Nasi zawodnicy pomału potrzebują naszego wsparcia. Teraz właśnie, w tej chwili, z całych sił.
Drużyna z charakterem, również tacy są kibice, nie poddajemy się, walczymy! Można tutaj powalczyć o remis. Wszyscy, wszyscy razem, klaszczą! I mamy bramkę! Marek Boneczko zdobywa bramkę numer szesnaście, podziękujemy mu wszyscy, bramkę zdobył Marek! No z życiem trochę. Marek Boneczko, liczymy na kolejne bramki i na głośniejsze podziękowania od kibiców. I strata piłki, piłka dla Travelandu. Warbia! I bramka! Bramkę zdobył Adam Waśko! I uwaga wszyscy, bramkę zdobył Adam! Dziękujemy, dziękujemy naprawdę kochani, tak ma właśnie być. Jeszcze głośniej, straty, strat powoli maleją, teraz wszyscy bronimy, głośno!
Nie ma bramki.
Jak to się mówi, nic się nie stało, odrabiamy straty razem z naszymi zawodnikami.
Dużo czasu, dużo czasu jeszcze mamy. Czy nasi kibice wytrzymają? Sprawdźmy, kto wygra mecz? Kto? Kto? Pięknie, fantastycznie. Macie siłę, wypomóżmy. Wszystkie ręce klaszczą. I będą dwie minuty. Wysoko. I coraz szybciej nakręcamy zawodników Travelandu. Słupek teraz ratuje Kielce, no mają szczęście zawodnicy.